Pierwsza część, Patrycja... Um, Patrycji pierwszy dzień w szkole. Patrycja bardzo nie chce iść do szkoły, bo jest nowa i nikogo jeszcze nie zna. Bardzo się stresuje. Bliźniaki się bardzo cieszą, ale Patrycja nie do końca. Patrycja ym, teraz do szkoły autobusem jedzie. W szkole poznaje... No, w szkole poznaje koleżanki. Są tylko cztery uczniowie, ale no, na razie, bo cała reszta była w ten dzień chora. Pani z, z matmy wpisuje uwagę kol- koledze od Patrycji, który bardzo chce z nią się pouczyć. Chciałby ją bardzo poderwać. Dlatego się spytał ją, czy się z nią pouczy dzisiaj po obiedzie i się zgodziła.